Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was takie troszeczkę łączone wideo, a dlatego łączone, że będzie to wideo testujące z zamówieniem z Avon. Ale moje zamówienie jest niezwykle małe, to jest chyba najmniejsze zamówienie, jakie do tej pory złożyłam w tym roku, w roku 2019. Są tego dwa powody. Po pierwsze, to zamówienie zostało złożone krótko przed moim wyjazdem na urlop, więc wiecie, oszczędności. A po drugie, to był katalog numer 12, który nie miał jakichś wspaniałych nowości, a przynajmniej nie takie, które ja chciałabym wypróbować. W związku z tym znalazło się tylko kilka produktów. Niemniej jednak chciałabym się z tym zamówieniem z Wami podzielić. No i jednocześnie zrobię dla Was test, ponieważ jeden z tych kosmetyków, właściwie dwa, ale jeden jest taki bardziej kosmetyczny, z kosmetyków, z produktów, które zamówiłam, jest taki bardziej kosmetyczny, makijażowy, o, może w ten sposób, nie kosmetyczny, ale makijażowy. No to zaczynajmy, kochani. To może zacznijmy od tego, co przetestowałam, bo przetestowałam już, mam go już na sobie i mówię tutaj o tuszu do rzęs Supershock. To jest tusz do rzęs, który ja zakupiłam w kolorze Navy. Tutaj proszę bardzo, dowód. Dopiero co otworzyłam opakowanie, żeby go użyć oczywiście. Tego produktu mamy 10 ml. O, tutaj 10 ml. Od otwarcia, słuchajcie, i to jest bardzo ciekawe i zaraz Wam powiem też i dlaczego. Od otwarcia mamy tylko 3 miesiące na zużycie. Ogólnie mamy 3 lata od daty produkcji, która tutaj gdzieś jest na samym, tutaj o, 12, w moim wypadku to jest 12.02 i to jest tutaj teraz bardzo dobre pytanie, bodajże 18 albo 19. Chyba 19. Czyli produkowany był w tym roku, także spokojnie. Natomiast tak, 3 miesiące od otwarcia. I powiem Wam, że prawdopodobnie powód tego jest taki, że ten tusz jest niezwykle, niezwykle suchy. Ma bardzo, zresztą to zobaczycie, ja Wam pokażę na przebitkach, ma bardzo Fajną szczoteczkę, która bardzo ładnie chwyta rzęsy, dość sporą, silikonową, ale rzęski są właśnie nie plastikowe, a silikonowe, czyli one nie są drapiące, bardzo ładnie chwytają rzęsy i bardzo ładnie je wyciągają. Natomiast sam tusz jest w przepięknym, ciemno-niebieskim kolorze, czyli nie takim żarówiastym, a nie wiem, czy jesteście w stanie, patrząc teraz na moje rzęsy, nie wiedząc, że to jest kolor granatowy, że no jest on w kolorze granatowym. Kolor jest przepiękny, myślę, że bardzo ładnie komplementuje moje brązowe oczy. Zwłaszcza, że makijaż mam w takich dość chłodnych barwach, czy chłodnych, czy ja wiem, ale takich myślę, że pasujących, bo użyłam tego w kolorze różowego złota, tego takiego pyłku błyszczącego, a tutaj na zewnętrznych kącikach mam ten w kolorze gunmetal, czyli takiego ciemnego jakby popielu. Chociaż on właściwie też wygląda tak trochę, ja wiem, jakby granatowo. Przy linii rzęs mam glimmer sticka w kolorze Smoky Diamond, czyli to jest taki bardzo, tutaj mam, o, zrobiłam sobie próbkę na dłoni, czyli taki bardzo ciemny popiel z delikatnym srebrno-niebieskim brokatem, tak bym to określiła, chociaż tego tutaj tak dobrze nie widać na, wiecie, na kresce tego brokatu, ale on daje taki unikatowy właśnie kolorek, co myślę bardzo dobrze pasuje z granatowym tuszem do rzęs. I o ile sam kolor tuszu jest przepiękny, naprawdę myślałam, że to będzie taki bardzo, bardzo ciemny kolor, czyli mało rozpoznawalny w stosunku do na przykład czarnego, ale myślę, że nawet na rzęsach to jest to delikatnie zauważalne, że nie jest to czarny tusz, a jakoś tam delikatnie inny kolor. Natomiast nie powiedziałabym, że i wygląda on jakoś niebiesko czy coś takiego. Także kolor ma naprawdę przepiękny, ale tak jak mówię, jest to bardzo, ale to bardzo suchy tusz. I myślę, że no, przepraszam, właśnie mi spadł na podłogę. Myślę, że dłużej niż 3 miesiące to on faktycznie nie przetrwa. Także no, mamy teraz sierpień, wrzesień, październik, listopad, do listopada mogę go używać, także przypuszczam, że okazyjnie jakoś gdzieś tam w takich właśnie chłodniejszych makijażach sprawdzi się bardzo dobrze, no ale no mówię, ja mam nałożone dwie warstwy, a to z tego względu, że pierwsza warstwa to taka była, wiecie, mało widoczna, bardzo mało widoczna, więc musiałam nałożyć drugą. Przy drugiej już jest ok. Tyle tylko, że ja praktycznie jedną warstwę nakładałam zaraz za drugą, tak dosłownie nałożyłam, włożyłam, zakręciłam na, nie wiem, może 20 sekund i po chwili już nakładałam drugą warstwę, z tego względu, że jest on suchy, więc nie ma tutaj sensu czekać, aż on jakoś specjalnie zaschnie. Także tak to wyglądało. I taki jest efekt na oczach, jak widać.
To tyle, jeśli chodzi o tusz, kochani. Kolejna rzecz to też coś, co mam już na sobie. <laughs> I to jest lakier do paznokci, który mam tutaj. Tak on wygląda w przybliżeniu. Nie wiem, jak on się będzie prezentował na kamerze, natomiast to jest w świetle naturalnym taki bardzo piękny, niebiesko-popielaty kolor. To jest nowy odcień w tych 60-sekundowych lakierach. On się nazywa Steel in a Pinch. I tak wygląda w buteleczce. W buteleczce wygląda tak dość popielato, z takim delikatnym, jakimś niebieskawym, że tak powiem, niebieskawą poświatą może, o tak to bym nazwała. Natomiast na paznokciach zdecydowanie wygląda bardziej niebiesko niż popielato. Także mnie się ten kolor bardzo, ale to bardzo podoba. Kolejny produkt, jaki zakupiłam, to właściwie coś, czego nie będę używać na sobie. Jest to mgiełka z Avon Senses. Ja mam lawendę i rumianek. I powiem tak, pachnie bardzo lawendowo. Bardzo lawendowo. Więc to, tak powiedziałabym, zdecydowanie dla fanów zapachu lawendowego. Jeżeli nie przepadacie jakoś specjalnie, to trzymajcie się z daleka, bo to jest no, bardzo lawendowy zapach. Natomiast ja go kupiłam nie po to, żeby spryskiwać na siebie, bo jest to mgiełka, którą możemy używać zarówno do ciała, jak i do odświeżania jakichś tam zapachów na tkaninach, czy wiecie, takich tkanin, których nie możemy zbyt często prać i chcemy odświeżyć po prostu zapach, to możemy sobie spryskać, nie wiem, poduszki na przykład, czy pościel. Jeżeli oczywiście lubicie, bo lawenda teoretycznie powinna nam przynosić ukojenie, że tak powiem, więc jest zawsze polecana do spryskiwania przed zaśnięciem, także może spryskać delikatnie poduszkę, ale naprawdę delikatnie, bo on jest dość mocny. Czy rozpylić nawet w pokoju na, powiedziałabym, takie dobre pół godziny, zanim planujecie kłaść się do łóżka, bo no, faktycznie ma dość taki zdecydowany zapach, ale ja właśnie kupiłam ją, żeby odświeżać powietrze. Nie w pokoju, a w łazience, bo bardzo mi ona właśnie pasuje do łazienki. Nie wiem dlaczego, ale lubię w łazience zapach lawendy. Nie wiem. Więc tak, jeżeli lubicie lawendę, to polecam właśnie do takiego celu, żeby rozpylać w powietrzu, bo zapach utrzymuje się dość długo i tak jak mówię, jest dość intensywny, więc tak, kupiłam ją za funta.
I ostatnia rzecz, słuchajcie, jaka znalazła się w moim zamówieniu, to nie jest coś, co zamówiłam dla siebie, tylko jest to coś, co zamówiłam dla koleżanki na jej prośbę. I jest to Tahitian Holiday. To jest zestaw, którego ja niestety w całości nie mam. Moja konsultantka napisała mi, że druga część, którą jest butelka wody perfumowanej, czy toalet, nie, toaletowej, to jest woda toaletowa. Butelka wody toaletowej dotrze do mnie dopiero z następnym zamówieniem. Nie wiem, była wyprzedana chyba, niedostępna, nie wiem. Więc mam tylko póki co tą mgiełkę do ciała. No ale tak jak mówię, ona była w zestawie z butelką wody toaletowej. Ona bardzo pachnie, bardzo kokosowo, także jeżeli lubicie zapach kokosów, to jak najbardziej myślę, że przypadnie Wam do gustu. Ja ją dawno, dawno temu zamówiłam na próbę. Myślałam, że to będzie taki bardziej zapach owocowy, coś w stylu mango, wiecie, ananas, tego typu sprawy. Natomiast okazało się, że jest kokosowa, więc też chyba, z tego co pamiętam, zużyłam ją właśnie do rozpylania w pokoju. I to tyle, kochani. Ten zestaw kosztował 5,50. No i to całe moje zamówienie. Kiepskie, wiem, przepraszam. Nic za to nie poradzę. Takie malutkie się zdarzyło. Myślę, że następne będzie nieco bardziej interesujące, chociaż też nie ma tam jakichś ekscytujących rzeczy, z tego co pamiętam, to też nie mam jakichś super nowości zamówionych, bo jakoś tak się zdarzyło, że no jakichś super nowości nie było, takich, które ja chciałabym przetestować. Mam oczywiście dla Was też przegląd katalogu, który pojawi się już niedługo. Chyba znowu się troszeczkę spóźniłam. Ja z tymi katalogami to w ogóle jestem jakoś na bakier, nie wiem dlaczego, ale postaram się jak najszybciej ten filmik Wam wstawić. Myślę, że jednak pomiędzy pojawi się filmik z pytaniami i odpowiedziami. Pod poprzednim, który już się, że tak powiem, pokazał, otrzymałam sporo wspaniałych pytań. Za wszystkie pytania bardzo serdecznie Wam dziękuję. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania, jakie mi zadacie, zarówno te bardziej, jak i mniej osobiste. Także słuchajcie, pytajcie, a ja postaram się na nie wszystkie odpowiedzieć. I nie martwcie się, że wiem, że Bogusia powiedziała, że nie chciałaby, żeby to wyglądało jakby była, nie wiem, wścibska czy ciekawska, ale kochani, taka jest nasza natura, po to zadajemy pytania, bo jesteśmy ciekawi odpowiedzi. I ja tak to właśnie przyjmuję. Czy to będzie mniej, czy bardziej osobiste pytanie, ja domyślam się, że po prostu zadajecie takie pytania, ponieważ jesteście ciekawi mojej osoby i tego, jaki ja mam, nie wiem, dany pogląd, może czy spojrzenie na daną sprawę. Więc ja nie będę odbierać jakichkolwiek pytań, które mi zadacie w jakiś tam zły sposób. Jestem osobą dość pozytywną, więc <laughs> myślę, że Tak będę też patrzyła na wszystkie pytania, które mi, kochani, zadacie. Także czekam z niecierpliwością. Tak jak mówię, już sporo pytań się pojawiło, za co bardzo Wam serdecznie dziękuję. I już przygotowuję sobie, słuchajcie, odpowiedzi. Jedno pytanie w szczególności bardzo mnie zaintrygowało i skłoniło właściwie do takich głębszych nieco przemyśleń. Także no, będzie mi na pewno bardzo miło taki filmik nagrać i czekam, słuchajcie, no jeszcze może dam Wam za 2 dni na te pytania, na to, żebyście sobie mogli przemyśleć, o co chcecie mnie jeszcze zapytać, bo chcę jak najszybciej ten filmik dla Was, kochani, nagrać. Bardzo, bardzo mnie to ekscytuje, nie wiem dlaczego. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie, za to, że ze mną jesteście. Pamiętajcie, jeżeli chcecie mnie oglądać, to wciśnijcie subskrypcję, wciśnijcie dzwoneczek, jak już zasubskrybujecie mój kanał, bo wtedy otrzymacie powiadomienia, kiedy moje filmiki się pojawiają na kanale, będziecie wiedzieli, że jest już gotowy do oglądania. I kciuki w górę też są jak najbardziej mile widziane, bo to jakoś tak otwiera, że tak powiem, przede mną bramy szerszej widowni. Także Was to nic nie kosztuje, a mnie niezwykle pomaga. Dziękuję Wam bardzo, kochani, i do następnego razu. Pa, pa!